No witam, znajdujemy się na polu kukurydzy po międzyplonie ozimym. Stąd dosyć spore chwasty typu pszenżyto. Zeszłoroczny plon, dzisiejszy wróg. O, wyorany, wykopany, obrócony 6 razy i tak żyje. Kukurydza ziarnowa DKC 3788, siana 83 tysiące nasion z podsiewem fosforanu amonu 120 kg. No jak co roku wygląda, jakby miała zaraz zdechnąć. Prawdopodobnie ze względu na ostatnie chłodne noce. Jedni mówią, że było 0. Moja stacja pogodowa twierdzi, że było plus 2. No ale kukurydza jako roślina tropikalna to chyba wolałaby, żeby poniżej 12 nie było, nie plus 2. No tutaj można robić przerywkę jak w burakach. O, troszeczkę przerzucił siewnik. Siew wynajętą maszyną, to znaczy usługa, w formie usługi. No bez GPS-u, bez rozłączania sekcji, to jest największy mankament, bo się później takie rzeczy ciężko młóci. Tak, tu jest działeczka prawie 9 hektarów, podzielona na pół. Na połowie mamy groch, drugie pół kukurydza ziarnowa. Plan jest taki, żeby zasiać na całości pszenicy. Przejdziemy sobie na groch, pogadamy o grochu. Więc tak, groch siany 8 kwietnia w ilości 270 kg. Przynajmniej tak zacząłem, ale później stwierdziłem, że zostało dużo nasion, pole się kończy i dałem full. Full na skrzyni bezstopniowej w siewniku, w agregacie. I tak, tutaj te dwa siewniczki mamy zasiane ile się dało. Podejrzewam, że około 300, może lepiej. I ścieżka. No, tak mi wyszło. Że tak zrobiłem. Nie wiem.
Został dokonany zabieg herbicydowy. Przedwczoraj dosłownie, dziś mamy sobotę. Tak, był czwartek wieczór, były warunki ok. Zapowiadali spadek do plus 5 temperatury. No i zdecydowałem się pojechać, bo już czas. Proszę. Zdaje się, że to będzie powój. Oberwał według mnie. No na pewno komosa, takie rzeczy to dostały ostro. Nie są na tej działce takim uporczywym chwastem. Tutaj największym wrogiem w jarych zawsze był chaber. Tutaj jak znajdujemy się na górce, cała ta górka jednego roku przerosła kukurydzę. Ale to był błąd agrotechniczny. Przebarwiony, uwoskowiony, ale troszeczkę się składa. Chyba będzie dobrze. Środek to korum w ilości 1,25. Ogółem ciężko z dostępnością litrowych opakowań korum, ale udało się dorwać piątkę. Tu jest 4 hektary, tak więc idealnie wyszło. Do tego olej obowiązkowo. W zeszłym roku no nie dałem oleju, przyznaję, i później robiłem poprawki, a w grochu takie rzeczy są bardzo drogie. Wybór środków znikomy. Tu rzadki, tu gęstszy, typowe Kujawy. Właśnie będę pobierał próby glebowe z całego areału i liczę, że pociągnę cykl tych filmów. Może z rok, może z dłużej. I zobaczymy, jak się gleba ma. Ogółem badania robię, gdyż to podstawa nawożenia. A dwa, no, minęły 4 lata od poprzednich badań, więc chyba najwyższa pora. Jedyne, co mnie martwi, to to, że na kukurydzy jest taki problem. Albo pobiorę teraz i będą zawyżone wyniki ze względu na nawozy przedsiewnie stosowane, podobnie jak w grochu, albo będę łaził w 3-metrowej kukurydzy we wrześniu i błądził w tym labiryncie.
No nie jest jakiś super gęsty ten groch. Mam w domu ramkę. Musiałbym rzucić, policzyć. W zeszłym roku się zrobiłem, że tak powiem, w ciula. Zasiałem za płytko i 30% wyjadły gołębie, których u nas nie ma do czasu, aż ja zasieję za płytko groch. Wtedy armia 100, 200 albo i 300 gołębi wyzbierała naprawdę sporo. Nieraz całe rzędy. Siewnik jest dwutalerzowy. Ładnie zagarniają grabki za talerzami. Ale jak człowiek jest zbyt leniwy, żeby wysiąść, zgłębić, to gołąbki się ucieszyły z darmowego żarcia. Później susza. Tak, to jest jedyna roślina u nas, która wycierpiała w zeszłym roku brak wody. Groch. Jak kwitł, miał wysokość 40 cm i dosłownie zamiast kwitnąć, kwiaty zaschły. Summa summarum cienko. O, jest. Zobaczył mnie. Leciał prosto na mnie. Sorniok. Sorniok. Zwierz nieszkodliwy. Tym razem mu odpuszczę. Proszę, jakie drzewo. Nieskasowane. Przy poplonie, albo lepiej. Skasowane, a i tak żyje. No jest ogółem jeszcze lepszy numer na plantacji kukurydzy koło domu. Tam w ogóle mechaniczne zwalczanie międzyplonu ozimego powiodło się w 70%. Reszta dusi kukurydzę. Będziemy walczyć w przyszłym roku. Raz, że będzie mniej międzyplonu, a dwa, przeróbka agregatu uprawowego, żeby go lepiej zniszczyć. Dobra, na razie nie bałamucę. Zobaczymy się za parę dni na jakiejś innej uprawie. O, ten gościu już wypada. Tak jest, pan Rumian, blady jak ściana. No i tyle. Do następnego.